Witajcie, kochani. Chwila relaksu dla mnie i dla Was.
No i tutaj następnego dnia wzięłam się za pracę. Chcę pomalować te ścianki boczne i górne przy wmontowanym oknie. No zobaczcie, jak to wstrętnie wygląda. Ja nie mogę na to patrzeć. Ściany wewnątrz pomalowane, a tutaj takie coś na zewnątrz. O nie, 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 nie. To nie ze mną te numery.
Przejadę wałeczkiem, pędzelkiem i będzie musiało grać. No dobra, i na razie koniec. I zobaczcie, to jeszcze wyschnie i zrobi się jeszcze bardziej białe. Myślę, że zadanie jest wykonane. I z drugiej strony również. Deszcz pada. No ale to nie szkodzi nic, żeby się zabrać do jakiejkolwiek pracy. Mi to nigdy nie przeszkadzało, że był deszcz. Tu jest daszek, także w niczym to nie przeszkadza. No, gdyby był silny wiatr, tfu, tfu, nie chcemy silnych wiatrów, prawda? No to wiadomo, że to już by się tego raczej nie robiło, a jak już nie ma wiatru, a deszcz pada, można robić prawie wszystko. No. No i tak to wygląda po zamknięciu okna. Na zewnątrz bialutko, bialutko. I o to właśnie mi chodziło. No dobra. Dzień następny. No i co tutaj mamy? Powtórkę z rozrywki. Znowu ciasteczka na migdałowej mące i kukurydzianej. Ciasteczka ze śliweczką. No to co, kochani, robimy sałatkę. Rukola, mozzarella, dzwoneczki czerwonej papryczki i oliwki. O, i oliwki. Widać? Widać. No i zaraz będziemy to wszystko kroić. Rukola już jest w środeczku.
Hello.
Te tutaj oliwki, no niestety trzeba wydrylować. No ale wszystkie je damy?
Ja.
Tak?
Mhm.
Wszystkie? Nie będzie za dużo? No dobra. Ja bardzo lubię oliwki. Ty zresztą też.
Ale wytrysła.
Moja siostra też, prawda? No. Wydrolowałam tutaj te oliwki. One są z rozmarynem, z czosnkiem, to znaczy w zalewie czosnkowej. No i teraz będę kroić papryczki z fetą. No i przyjdzie jeszcze do tego mozzarella.
A robimy tą sałatkę, bo mój siostrzeniec ma dzisiaj urodziny. A ile lat kończy? Tajemnica!
osiemnaście.
O, o, no właśnie, osiemnaście, dobra, plus. No. Y, tutaj już jedna blaszka ciasteczek gotowa. Jake'u, Jola niedługo przyjdzie, czekamy na siostrę, bo jest w pracy.
Artysty. I wytwórni, która ma pi- od pięćdziesięciu lat funkcjonuje.
Słuchajcie, tu się tworzą znowu y, nowe ciasteczka, następna blaszka. I tak to właśnie wyglądają takie kuleczki. Fajnie, prawda? Y, jakie składniki są tego ciasta? Mąka migdałowa, kukurydziana, pół na pół i co tu jeszcze dajesz do tego ciasta?
Chcesz wylizać?
<laughs> Tak, <laughs> ja uwielbiam <laughs> resztki ciasta z miseczki. Jajko, rozpuszczone masło, cynamon, soda, no wiecie tam. No i zobaczcie tutaj dalej. Już są śliwki na tych kuleczkach. I tutaj czym sypiesz? Cukrem z cynamonem?
Mhm.
Mhm. One są tak pyszne, słuchajcie, chrupiące. No nie aż tak bardzo słodkie, no po prostu poezja. Teraz to te młodsze pokolenie od nas to wymyśla naprawdę takie frykaski. Bella. Zastanawiamy się jeszcze, czy do tej sałatki dodamy tego granata, ale to się okaże wkrótce. A w międzyczasie, spójrzcie, znowu zaparzona herbatka. No jest po prostu prze, przepyszna. Cichutko, zaraz Jola przyjdzie, bąbelku. Zobaczcie, tutaj siostrzeniec tą mozzarellę rwie. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Aaaa. Lubicie mozzarellę? Na pewno lubicie. Kto nie lubi mozzarelli, prawda? No. Także rwi, rwi.
Nie.
Papryczki też będą pokrojone. Rwi, rwi. <laughs> To wygląda jak taka postrzępiona pierś z kurczaka, ale nie, nie, to jest mozzarella. Yy, nie, nie, ta jedna mozzarella wystarczy, bo to będzie akurat taka fajna proporcja, wiesz?
Tą muzykę żeśmy wyłączyli, bo mm, później będą jakieś roszczenia. Także no zobaczymy, jak wyjdzie ten film. No zobaczcie, praca wre. Jeszcze dojdą inne składniki do <laughs> sałatki, po prostu będzie taki przesyt.
A i tu jeszcze kupiłam jakąś szyneczkę kupiłam, nie?
Ale aby było smacznie i treściwie.
Na jutro i na...
<laughs>
Po co tak mocno siepiesz to?
No a ciacha, druga blaszka są do wyciągnięcia już. Już są gotowe. Widzicie, jak śliweczka puściła soczek? <laughs>
Jest butelek. Dobra.
Zobaczcie, jaki mój siostrzeniec dostał zaparzacz do herbaty. No jest po prostu tak wspaniały w kształcie żołędzia.
Złona wasza.
No.
Ojejku, te nasze pogaduszki, tutaj jest wesoło.
Godzina przed dwudziestą, przed dwudziestą pierwszą jakoś tak.
Ja też chcę taki kubek.
Była klientka u mnie, słuchajcie.
No to wrzucę to do filmu. To, co powiedziała właśnie siostra, co się wydarzyło dzisiaj w pracy. To dotyczy właśnie urodzin mojego siostrzeńca. Podeszła do niej klientka. No i tak gadu, gadu, gadu. No i moja siostra powiedziała, że syn ma urodziny. A ta klientka, wyobraźcie sobie, po dwudziestu minutach przychodzi i wręcza jej y, torbę prezentową z tym kwiatem i czekoladki. I powiedziała co? Jola, powiedz. No i co tam powiedziała klientka do ciebie?
Jeżeli syn ma pani dzisiaj święto, to tak samo jest dzisiaj święto również pani.
Wyobraźcie sobie, obca osoba, fakt, klientka, no ale to po prostu wszystko na zasadzie dzień dobry, do widzenia, zapłaci, tam słowo zamieni z moją siostrą i po prostu te czekoladki w tej prezentowej torbie wręczyła mojej siostrze z okazji właśnie tych urodzin mojego siostrzeńca i powiedziała ta kobieta, że to jest również mojej siostry
Święto.
święto.
Dobra. Y...
No coś naprawdę wspaniałego i niecodziennego.
A ta klientka przychodzi często do ciebie, Jola?
No przychodzi, no. Normalno. Przychodzi codziennie, no.
A tutaj druga blaszka. No to co? Zaczynamy zaraz świętować, prawda? A sałatka jak wygląda?
No czysty.
No spójrzcie, pięknie sałatka wygląda.
Chociaż to jest
To jest cała micha. No, dużo, dużo, dużo jej tej sałatki na trzy osoby. A właściwie na cztery, bo jeszcze jest przecież piesek, prawda? No właśnie, jak się upomina. <laughs> No i co?
Milion.
I podano do stołu. Zaraz będziemy szukać filmu do obejrzenia i przyjemnie, prawda? Winko półwytrawne. A pokaż tą butelkę.
Wytrawne. Nie pół.
Yy, powiedziałam wino półwytrawne, ale to jest winko wytrawne, bardzo smaczne, ale mi jakoś tak podchodzi jako półwytrawne, bo nie jest aż takie cierpkie, naprawdę jest bardzo smaczne. Wracamy z siostrą z cmentarza i zobaczcie, takie gałązki znalazłyśmy, no ale to żeśmy szukały takich naprawdę ładnych, rozpostartych gałązek, żeby później zrobić z tego jakąś dekorację. Można je pomalować też, albo po prostu zawiesić coś na nich i zrobić dekorację niekoniecznie świąteczną, tylko po prostu dekorację. Jola, pokaż swoje gałązki.
Proszę.
O, spójrzcie, a tutaj gałązki mojej siostry. O, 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 o. Bo to nawet yy, na podłodze, nie? W jakimś wysokim wazonie można postawić. No i zachęcam Was też. Oczywiście kto chce, niekoniecznie, ale kto chce, kto lubi się pobawić w takie dekoracyjki, to może się przejść do lasu. Tylko właśnie my byłyśmy na cmentarzu, który się w lesie mieści i te gałązki naprawdę było ich bardzo, bardzo, bardzo dużo, bo wiadomo, a to wiatry.
O, tutaj po drodze siostra znalazła jeszcze taką gałązkę. Zobaczcie, jak ona jest ułożona. No też jest bardzo fajna, dobra, trzymaj ją.
No.
No i bardzo fajny spacerek. Ciepło, bez wiatru, bez deszczu. No deszcz padał <laughs> w nocy.
Cały dzień wczoraj.
Cały dzień wczoraj padał, to fakt, no. Ale też wiatru nie było. No i tak zupełnie też inny zapach, nie? W lesie. Grzybami oczywiście pachnie. Oczywiście grzybami pachnie. I tymi już jesiennymi liśćmi. No jest taki zapach, wiecie jaki. Taki typowo jesienny, bo letnią porą też inaczej las pachnie. No i bardzo fajny spacerek. O! I tak nas, nas naszło, że znajdziemy sobie gałązki i zrobimy sobie takie, taką dekorację. A co powiesić na takich gałązkach? No to po prostu to, co wam przyjdzie do głowy. Jakaś koncepcja was znajdzie. Może będziecie mieli jakąś wenę twórczą. <laughs> Może coś własnoręcznie zrobicie. Nawet same kokardki zawiesić. No jest tyle okoliczności. Jest teraz Halloween, potem święta, potem Wielkanoc. No i są też takie, no po prostu nawet zrobić dekorację, która by współgrała z waszym wnętrzem, jakie macie w waszym mieszkaniu czy w domach. No po prostu pomysł już zależy od was samych, od waszej wyobraźni. <laughs> No i tutaj się śmiejemy, bo jeszcze jedna doszła do kolekcji. Oczywiście, no może nie wszystkie będą wykorzystane, ale z czego już jest wybierać, prawda?
No.
No. No ja też mam wybór. O.
Te skarpety ci się nie...
Czekaj. Nie, no bo mi się te leginsy <laughs> zadarły do góry.
A te skarpety ci nie spadają? Nie zsuwają się znów?
Nie, no bo właśnie dobrze, że one nie są takie uciskowe. A ty żeś mierzyła te skarpetki, bo kupiłam z siostrą, kupiłyśmy sobie takie czarne skarpetki bawełniane.
Nie, nie mierzyłam.
No ja jestem z nich tak zadowolona. Zobaczysz, Jola, jak założysz je, to normalnie mięciutkie, cieplutkie, takie wygodne i nieuciskowe. No, a kupiłam w Pepco.
Całe dwanaście złotych, słuchajcie, cztery pary. No, także fajne, fajne te skarpetki. Nie powiem, nie powiem. A tak właśnie chciałam czarne, bo nie miałam. No i żeśmy się podzieliły, a co? Ale jak fajnie, kurczę, ta droga prowadzi tym kawałkiem lasku na cmentarz z tego waszego osiedla.
No nie? Blisko, nie?
No coś wspaniałego.
A zobacz, jaki kurde cyrtel trzeba by było i zaobjechać.
Jeny, no. No jakbyśmy miały tak iść ulicą w dół, potem koło zrobić, w lewo skręcić i od dołu do góry byśmy musiały iść.
No.
A tak to kurczę tutaj cyk.
Takim łukiem.
Jejciuś.
No z dwadzieścia minut byśmy musiały iść.
No dwadzieścia minut na pewno.
Albo i lepiej.
No albo i lepiej. <laughs> To jeszcze zależy w jakim tempie.
No, dokładnie.
No. A zobaczcie, i tutaj się ciągnie droga. No lasy są po prostu przepiękne, sopockie. No jest pięknie. A zobacz słońce jak się przedostaje, nie? Ech, pomiędzy tymi drzewami. No po prostu pięknie. Piękniutko. Podszedł pieseczek kochany do nas. Jejkuś kochany, zaraz się pogłaszczę. No dobra, już idziemy w kierunku domu.
Ale ty zrozumiesz to? Zobacz ten słupek, który tam był u nas na dole przyczepiony, jest wyrzucony tutaj do lasu. Ja pierdzielę.
No i tak wróciłyśmy do domu i proszę bardzo, pada deszcz. Ty, ale jaki wiatr się zerwał od razu. No. No i się chłodno zrobiło, ty mi chyba dasz płaszcz, Jola, teraz, jak pójdziemy. He, no jestem w pracy, kochani. Tak, tak, no to znaczy jestem w pracy, w trakcie pracy, bo chodzę do takiej pani następnej. <laughs> No, telefony alarmowały. Bella, Bella, przyjdź, przyjdź. Przyjdź i pomóż. Idę teraz po zakupy. Idę teraz po zakupy, po szponder, po włoszczyznę, no bo e, moja ta pani, no seniorka, tak, seniorka Ugotuję sobie pyszny rosół. A co tam? Ma ochotę, to pójdę, zrobię zakupy. Zrobię zakupy, yy, blisko jest wszystko. No i czas leci w pracy, jak to się mówi, prawda? No i tak to jest. Przyszłam sobie na jedenastą, bo tutaj jest tak zawsze z tymi seniorami, że jak nie o dziewiątej, to o dziesiątej. Tutaj nie ma jakiegoś takiego zrywania się z samego rana. No i wypiłyśmy sobie kawkę, pobablałyśmy. No i właśnie, właśnie wpadła na pomysł, żeby może rosołek sobie ugotować.
I to wszystko na dziś.
No, a rosołek jest smaczny i zdrowy.
Pa, pa!